Oczekujemy na zesłanie Ducha Świętego i dzisiejsza Ewangelia mówi nam o mowie arcykapłańskiej Pana Jezusa, Jego modlitwie za tymi, którzy są jeszcze na ziemi, czyli modli się Pan Jezus za nami wszystkimi. I dzisiejsze nagranie, jak zauważamy, jest z kaplicy adoracji Najświętszego Sakramentu z parafii Miłosierdzia Bożego w Kaliszu, bo Pan Jezus swoim boskim wzrokiem przez Najświętszy Sakrament, gdzie tutaj ludzie przychodzą i modlą się, ci, którzy mają różnorakie ziemskie trudności, problemy, krzyże i chcą skorzystać no właśnie z tej modlitwy Pana Jezusa arcykapłańskiej, gdzie On wiedział, że życie na ziemi jest trudne, że życie na ziemi obfituje w różnorakie zasadzki, w różnorakie niebezpieczeństwa. I tak jak wtedy modlił się za apostołami, których znał, ich słabości, ich różne sytuacje, jeszcze niezrozumienia wszystkiego do końca, tak samo i Pan Jezus chce modlić się teraz za nas w tym 2016 roku, zwłaszcza będąc tutaj w tej kaplicy adoracji Najświętszego Sakramentu. Módlmy się też o to, abyśmy te wszystkie trudności, które na ziemi są, związane z naszymi decyzjami, wyborami, umieli przeżywać zgodnie z zamysłem Bożym. Pan Jezus modlił się do Ojca, abyśmy mieli życie wieczne i tłumaczy, na czym życie wieczne polega. Dzisiejsza Ewangelia nam to podpowiada, że mieć życie wieczne to znaczy znać Boga Ojca. A więc poznamy Boga Ojca jedynie przez Jezusa Chrystusa, może szczególnie na klęczkach, w sakramentach i wtedy, kiedy przychodzimy do Niego, żeby Go coraz bardziej kochać, a kochając poznawać, a znając Go będziemy mieli życie wieczne. Niech ta zbliżająca się niedziela, a zwłaszcza Pocieszyciel, którego Bóg Ojciec pośle, będzie dla nas tym zadatkiem tej wiedzy, która nam jest bardzo potrzebna do wiary, do zmagania się z tym wszystkim, co nas może przekracza. Niech ta kaplica, a zarazem nagranie stąd będzie też zaproszeniem na ulicę Asnyka 54 do naszej parafii, gdzie też Pan Jezus będzie nas uczył, na czym polega życie wieczne, na czym polega poznanie Jego.